Oto jest terrarium dla straszykowatych. Jako że straszykowate były moimi pierwszymi zwierzętami terrarystycznymi, to nigdy nie mogę zapomnieć o nich. Oczywiście wtedy to był tylko patyczak rogaty, ten, którego widzimy tutaj. A teraz mamy wiele ciekawych gatunków. Proszę spojrzeć. Już otwieram. Straszyki australijskie, patyczak skrzydlaty. Strasz, strasznie jest jakiś przymulały, bo źle przeszedł wylinkę. Oto wystrój tego oto terrarium. Straszyki australijskie są strasznie intrygujące. Proszę, pro, proszę spojrzeć. Bardzo ciekawe.